Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
Krzyśku, dobre rady na takie upały. Może coś doradzisz.
Szanowni Państwo, pić, pić, pić i jeszcze raz pić wodę. Wodę pić i to dużo pić.
A takie zimne piwo, żeby walnąć, czy nie?
Bezalkoholowe.
No bezalkoholowe, no.
Ale takie z lodówki, fest takie zimne, żeby było, to można wypić. Ale najlepiej to bezalkoholowe napoje i to dużo pić. Nawet byłem dzisiaj w aptece, kupowałem od komarów taki płyn, to co? Powiem dla was, że aptekarki za darmo rozdają wodę do picia w sklepach, nie w sklepach. Ona jest półgazowana, pół nie, ale to dobre taka woda pić.
I za darmo dają wszędzie?
Proszę?
Za darmo dają wszędzie.
Za darmo.
Tak? Ile chcesz?
Po dwie butelki na osobę.
Po dwie butelki, tak?
Tak, bo już nie wystarcza wody.
Tyle ludzi bierze wodę.
Tak.
Tak gorąco.
A co ty myślisz? Jeden człowiek wziął dwie butelki, zaraz wypił, zaraz. W aptece. Później znowu prosił się. To, no, tam jeden już odstąpił swoją porcję, a tak to nie dostaniesz. Bo, o, widzicie, że w ustach schnie, z tego powodu, że jest temperatura za duża. Jak dojdzie do 50 stopni, jak jeszcze w sobotę ma być deszcz podobno.
O to
Nie wiadomo, czy będzie, ale daj Boże, żeby był. Daj Boże, żeby ten deszczyk spłynął. Żeby i to dobre, żeby...
złoty deszcz.
Tak, taki ekstra deszczyk. Ja wyjdę nawet, tylko bez burz, sam deszcz. To wyjdę sam, w króciutkich spodenkach, stanę i żeby odświeżyć się, żeby te smrody, te poty, bo to smród, bo człowiek nie zdąży prać, nie zdąży wszystko robić. Tu idziesz, a tu pijesz, a tu poty się wylewają. Ja ledwo doszłem do autobusu, dzisiaj wsiadłem w ósemkę i co?
Pojechałem na zastrzyk, dostałem zastrzyk drugi, już mam. No, muszę jutro zadzwonić do przychodni rejonowej, ażeby mnie wydała
No ale jakie rady jeszcze na te upały, Krzysiek?
świadectwo takie unijne, takie, że mogę wszędzie się poruszać. I bez maski mogę chodzić. Już bez maski mogę chodzić.
I w sklepie nawet bez maski?
Bez maski w sklepie.
W kościele też.
Co?
W kościele też.
Wszędzie. Bo jestem uszczepiony, jestem i tak dalej. O.
A jakie jeszcze rady na te upały, Krzysiek? Co jeść? Co jeść?
Nic, nie idzie nic jeść. Dla mnie samemu.
Nie jeść?
Jeść trzeba. W sklepie taki jest chłodnik, lody.
Też dają za darmo, czy nie?
Nie, lody nie. Chłodnik trzeba kupić, ale jest takie przecenione rzeczy. Przeceniają sklepowe, spożywczy w sklepach, przeceniają specjalnie, spuszczają cen z tego powodu, że widzę, że ludzie, nawet widziałem sam, jak kobieta stała w kolejce w Carrefourze, upadła. Nie taka, a w latach średnich taka, jeszcze nie taka, jak tak powiem, już koło 60, koło, ale jeszcze jak lat 40, może jeszcze 30 parę lat. Mdleją ludzie. Ludzie kochani, bierzcie ze sobą, jak w domu macie puste butelki, nalewajcie zimnej wody z kranu. Z kranu normalnej wody. Ale to, żeby było, spuszczajcie tą ciepłą wodę z kranu, bo grzeje się w domu. Nie palcie w domach. Wyłączajcie piece, tylko gotujcie obiady takie letkie, takie zupka, jak rosołek.
A chińska taka nawet. Może być, czy nie?
Jaka?
Chińska taka.
Chińskie nie.
Nie?
Najlepiej kaszkę ugotować taką, jak dla dzieci. Sobie w garnuszek wsypać na wodzie, ugotować rzadką, zjeść z bułeczką, z chlebkiem, masełko, mleczko. O, mleczko można pić dużo.
Dużo mleczka.
Tak.
Zimnego, zimnego.
Napojów dużo pić. Co jeszcze? No takie rzeczy, które pomidorów jeść, ogórki jeść, o, siadłe mleko pić.
Siano jeść?
Siadłe mleko, siadłe. Wiecie, co siadłe mleko?
Rozumiem, no.
Kwaśne inaczej.
Tak.
A to nie pisze kwaśne, u nas na wsi mówili kwaśne, a tu pisze siadłe, bo to prawidłowo siadłe się mówi mleko.
Mhm.
To kupywać i
No i w cieniu siedzieć, tak?
I w cieniu siedzieć, pod drzewami, nie wychodzić na słońce, bo można kapelusze nakładać, czapki nakładać, takie specjalne od słońca, żeby głowę nie parzyło, żeby nie grzało, żeby okulary nakładać przeciwsłoneczne od słońca, przyciemnione i to ostro przyciemnione.
Ty, a jak Krzysiek, a jest jak fontanna na przykład, nie? Tak jak u nas na rynku.
Tak.
To można wchodzić do fontanny?
Można wchodzić do fontanny.
Można, tak?
Można wchodzić do fontanny, jest pozwolone. Jest, ja napisałem do prezydenta miasta Białegostoku, ażeby pozwolił odchładzać. Strażacy nawet rozciągnęli szlauchy strażackie. Rozciągnęli. Można polewać się wodą tam na rynku Kościuszki w Białymstoku. Można do fontanny wleźć. No tam załatwić się nie można, ale tak popryskać się, odchłodzić się, tak po plecach polać. Nawet koszulkę można zdjąć i do wody włożyć, żeby i wilgotną na siebie nałożyć. Też można zrobić to. Co jeszcze? No, zamawiać, zamawiać, zamawiać dużo, dużo picia. Jak powiedziałem na początku. Dużo picia i to zimnego. Lody jeść.
Czyli herbaty ciepłej nie pić.
Nie, herbaty ciepłej nie polecam. Jak zrobić herbatę, to
Już kończę, no.
Przyjechali.